Generali przedstawia. Co powinno zawierać oświadczenie sprawcy kolizji? Kolizja to zdarzenie drogowe, w wyniku którego żaden z uczestników nie zginął, ani nie odniósł obrażeń, a uszkodzeniu uległo tylko mienie, np. samochód, ogrodzenie, słup, etc. A teraz wyobraź sobie, że chcąc nie chcąc zostałeś uczestnikiem kolizji drogowej. Co powinieneś zrobić? Usuń swój pojazd z jezdni. Jeżeli samochód jest unieruchomiony, zabezpiecz miejsce zdarzenia trójkątem ostrzegawczym. Jeśli są świadkowie zdarzenia, poproś ich o nazwiska i numery telefonów, ewentualnie spisz ich zeznania. Pamiętaj o swoim bezpieczeństwie. Zejdź z jezdni na pobocze. Ustal z drugim uczestnikiem kolizji, kto jest sprawcą zdarzenia. Udało Wam się ustalić, że Ty jesteś poszkodowanym, a sprawcą jest kierowca drugiego samochodu? Świetnie. Możecie teraz przystąpić do spisania oświadczenia na temat zdarzenia. Jeśli jednak nie jesteście w stanie jednoznacznie ustalić, kto był sprawcą kolizji, wezwij policję. Czym jest oświadczenie sprawcy kolizji? Jest to dokument spisywany przez sprawcę zdarzenia, w którym opisane są okoliczności zdarzenia, jego przebieg i skutki. Tylko jeśli wszyscy uczestnicy zdarzenia są zgodni co do jego przebiegu oraz jedna ze stron przyznaje się do winy, wówczas wspólne oświadczenie o zdarzeniu drogowym jest ważnym i wiążącym dokumentem, który powinien wystarczyć do likwidacji szkody. Jakie informacje powinny znajdować się w oświadczeniu? Data i miejsce spisania oświadczenia, miejsce, data i godzina zdarzenia, dane kierowców zdarzenia, imię, nazwisko, PESEL, adres zamieszkania, telefon oraz właścicieli pojazdów. Pamiętaj, kierowca nie musi być właścicielem auta. Jednoznaczne wskazanie, kto jest sprawcą, a kto poszkodowanym. Szczegółowy opis przebiegu zdarzenia, szkic sytuacyjny, ustawienie pojazdów względem siebie, najlepiej przed, w trakcie i po zdarzeniu, opis uszkodzeń pojazdów, czy i w jakim stopniu uległy uszkodzeniu przedmioty znajdujące się podczas zdarzenia w autach, czytelny podpis sprawcy lub sprawcy i poszkodowanego oraz dane i podpisy ewentualnych świadków kolizji. Oświadczenie można spisać odręcznie na papierze. Dużym ułatwieniem będzie jednak skorzystanie z gotowego formularza. Wiele towarzystw ubezpieczeniowych udostępnia takie formularze na swoich stronach internetowych. Wystarczy wydrukować i włożyć egzemplarz do skrytki w samochodzie. Poza spisaniem oświadczenia warto zrobić zdjęcia miejsca zdarzenia oraz pojazdów, a także mieć dane świadków. Może to ułatwić likwidację szkody i wypłatę odszkodowania oraz potwierdzić informacje zawarte w oświadczeniu. Co po spisaniu oświadczenia? Skontaktuj się z ubezpieczycielem sprawcy, żeby poinformować o zdarzeniu, złożyć oświadczenie sprawcy i zapytać o dalszą ścieżkę likwidacji szkody.
Oświadczenie składa poszkodowany w towarzystwie ubezpieczeniowym sprawcy. Pamiętaj, koniecznie wezwij policję oraz inne niezbędne służby, pogotowie, straż pożarną, dzwoniąc na 112. Jeśli doszło do obrażeń uczestników, podejrzewasz, że uczestnik kolizji jest pod wpływem alkoholu lub innych substancji odurzających, sprawca zbiegł z miejsca zdarzenia lub nie ma dokumentów, doszło do istotnego utrudnienia w ruchu drogowym, nie możecie ustalić winnego kolizji. Generali. Zależy nam na tobie.